Witam Was serdecznie na kolejnym podcaście. Dzisiaj jest ze mną Jessica Kozon,
Dzień dobry, miło mi.
nasza instruktorka, master edukatorka, która prowadzi szkolenia na produktach Inveray. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo popularnym temacie, czyli o alergiach. Zacznijmy tak naprawdę od początku. Moje pytanie, skąd się biorą alergie podczas wykonywania manicure?
Prawdopodobnie najczęściej dochodzi do tego w momencie kontaktu z nieutwardzonym produktem. Więc jeżeli mamy klienta alergicznego, z góry wiadomo, że miał już jakieś epizody albo w ogóle jest podatny na wszelkiego rodzaju alergie i zaczyna swoją przygodę ze stylizacją i jest duże prawdopodobieństwo, że to też może skończyć się jakąś niechcianą alergią, ale mimo to chce spróbować, no to wtedy trzeba być, zawsze jesteśmy ostrożni, żeby żaden klient nie miał kontaktu z nieutwardzonym produktem. Natomiast z taką osobą, która ma jeszcze większe ryzyko jej wystąpienia, musimy być my jeszcze bardziej ostrożne przy pracy, żeby tego kontaktu nie było. Sam polimer już utwardzony raczej nie będzie powodował żadnej alergii, natomiast ta płynna forma monomeru przy kontakcie ze skórą, bo ze zdrową płytką, twardą płytką paznokcia, gdzie nie jest ona przepiłowana, przecieńczona, powinno być wszystko w porządku. Natomiast problem może powstać wtedy, kiedy będzie kontakt z nieutwardzonym produktem skóry. Czyli czy dłonie, czy skórka, możemy też wtedy zrezygnować z takiego głębokiego manikiru kombinowanego, żeby nie podjeżdżać najpierw nieutwardzonym produktem blisko skórek i nie, jakby te ryzyko dotknięcia i kontaktu było minimalne. I to może się przenosić na rękawiczkach, pędzelkach, na skówkach od butelek, to gdzie trzymamy pędzelek. Czasami stylistki nieopatrznie, niechcący, w ferworze pracy, spiesząc się, coś sobie wytrą o rękawiczkę, później dotknął buteleczki, później dotknął palca klientki. No i to jest ten moment, w którym mimo że produktu nie widać, no to gdzieś został przekazany w tej formie płynnej na skórę klientki. Na naszą skórę również jest to niebezpieczne, bo codzienny, ciągły kontakt z nieutwardzonym produktem u osoby, która do tej pory alergii nie wykazywała, również może się skończyć alergią.
A mam takie pytanie, co tak naprawdę w tej nieutwardzonej formie lakieru może uczulać?
Najpopularniejszymi będzie hema, dihema oraz formaldehyd. Natomiast polecam w takim wypadku użyć naszych produktów Inveray, gdyż one są 12 free off od tych najbardziej takich alergogennych składników chemicznych wykluczone. Więc myślę, że jest to najlepszy wybór dla osoby, która zmaga się z alergią, ale również dla stylistek do pracy, bo No to jednak my dzień w dzień pracujemy z produktem przy twarzy <laughs> całymi dniami, godzina po godzinie. Jest też dużo tego produktu w powietrzu, w pyle. Niektóre z tych składników są po prostu po odkręceniu butelki nawet wyczuwalne w zapachu, więc co dopiero w tym takim obrazie chemicznym, którego nie czujemy, to też wszystko gdzieś tam fruwa, atakuje nas. No, stylistka zazwyczaj ma do ochrony siebie maseczkę chirurgiczną i przyłbicę. No nie oszukujmy się, nie jest to maska z filtrami jak przy lakiernictwie samochodów, a jednak mimo wszystko mamy małą puszeczkę farby ciągle pod nosem. Dla klientki to jest no taki epizod raz na 2-3 tygodnie, godzina półtorej, a dla osoby pracującej jest to 8, 10, 12, zależy kto ile godzin pracuje. No, takiej atmosfery wokół siebie wdychania chemikaliów. Więc jeżeli można zrezygnować chociażby z części, to już jest dużo.
No właśnie, bo tak naprawdę alergie nie dotyczą tylko klientów, klientek, ale przede wszystkim też stylistek. I no, tak jak powiedziałaś, pracują wiele, wiele godzin praktycznie codziennie z tą nieutwardzoną formą produktu, która jest właśnie tą formą, powiedzmy, najniebezpieczniejszą.
Najniebezpieczniejszą, najbardziej wywołującą jakieś nawet krzyżowe alergie, nawet może powodować później jakby rozwinięcie się dalszych innych alergii.
Tak, więc
Znaczy uważam, że tak powinno być w każdym salonie do każdego klienta, ale jeżeli już wiemy, że ktoś miał alergię i chce jednak spróbować, to wszystkie pochłaniacze, filtry nasze, czy pochłaniacz pyłu wbudowany w frezarkę, w biurko, pochłaniacz do pyłu powinny być odświeżane, mieć mocną moc ssącą, żeby jak najwięcej tego pyłu jednak wciągać i nie narażać i siebie, i klienta. Dezynfekcja pomieszczenia, ponieważ taki klient alergiczny ma osłabioną odporność, bo jego organizm zazwyczaj walczy jeszcze z jakimiś alergenami, które traktuje jak patogeny, czyli czynniki, które mogą wywołać jakieś choroby. No tutaj w tym wypadku zazwyczaj skóry, ewentualnie jakiś błon śluzowych nosa, czasami gardła, to już takich, myślę, wieloletniej pracy i przypadkach dla stylistów, ale żeby zachować wszelkie środki ostrożności, to musimy kłaść nacisk na to właśnie, żeby wszystkie te nasze odciągacze pyłu były sprawne, nie zapchane. Klient z alergiami ma osłabioną odporność i on będzie jeszcze podatniejszy na możliwość złapania czegokolwiek innego. A jeżeli robimy manikir i stylizację, No to naruszamy wszystkie nasze nabłonki, skórki. No, gdzieś to wszystko może łatwiej wtedy później wejść po takim zabiegu. Oczywiście staramy się wszystkiego nie naruszyć, ale klientki chcą, żebyśmy się pozbyły nadmiaru jakichś skórek, suchych tam zrogowaceń, więc wiadomo, że tak odsłonięta jest bardziej nasza skóra po manikirze niż była przed, więc dla osoby z alergią łatwiej będzie złapać coś też później. Taka osoba też musi pilnować regularnych wizyt, takie 2-3 tygodniowe odstępy to jest maksimum, bo jeżeli będzie przenosić stylizację za długo, będą się robiły miejsca podpowietrzeń, a takie miejsce podpowietrzenia, czyli między stylizacją a płytką jest jakaś kieszonka, gdzie może wejść woda, gdzie mogą wejść bakterie, wirusy, grzyby. No i normalnie może organizm by nawet na to nie zareagował, ale w momencie, kiedy walczy z inną infekcją czy alergią, już jest osłabiony, no i taka osoba może załapać coś łatwiej niż ktoś, kto nie ma alergii.
No i tutaj zgadzam się z tym, ponieważ sama osobiście jestem alergikiem i wielokrotnie miałam wiele lat temu przeróżne uczulenia podczas wykonywania, po wykonaniu tak naprawdę stylizacji bardzo, bardzo często. I ja wiem, jak powinno się zachować, jeżeli wystąpi uczulenie, ale chciałabym, żebyś powiedziała właśnie, jakie kroki powinna wykonać klientka, jeżeli zauważy jakieś zmiany alergiczne, no i w ogóle czym objawia się ta alergia, czym objawia się to uczulenie. No i co powinna zrobić, kiedy nie jest pewna, że czy wszystko jest w porządku.
Pierwszym z takich objawów będzie prawdopodobnie dyskomfort, swędzenie, pieczenie. Mogą wystąpić czasami mocne, ale zazwyczaj na początku delikatne wypryski. Może dochodzić do takiego złuszczania naskórka w okolicy, gdzie był kontakt, czy położenie stylizacji. Może się to również oczywiście przenieść na resztę dłoni i na grzbiet, na skórze dłoni, nie tylko okolica, powiedzmy, skórek i palcy. No to już będą pierwsze sygnały, które powinny nas zastanowić, czy coś się dzieje i co było przyczyną, czy to stylizacja, czy coś innego wywołało tą alergię. Jeżeli objawy nie ustępują, a wręcz się nasilają, stylizację trzeba będzie zdjąć, paznokieć trzeba będzie zregenerować, jakby poczekać, aż całkowicie ustąpią objawy, żeby w ogóle myśleć o próbie następnej, tudzież stylizowaniu paznokci dalej.
No i też jeżeli nie jesteśmy pewni tak naprawdę, to warto skonsultować się z podologiem w porozumieniu z dermatologiem, bo często podolog może zrobić pierwszy wywiad i nakreślić, co ewentualnie się zadziało i później właśnie alergolog czy dermatolog. I warto też odczekać parę miesięcy przed wykonaniem kolejnej stylizacji, żeby organizm pozbył się po prostu tej nadreakcji organizmu i żeby tutaj zminimalizować ryzyko kolejnego wystąpienia. No i jeżeli odczekamy te parę miesięcy, to co możemy zrobić dalej? Czy warto wrócić w ogóle, próbować zrobić?
To zależy, jak osoba jest zdeterminowana do tego, aby tą stylizację dalej nosić. Przyznam szczerze, że kobiety są często zdeterminowane i mimo przeszkód próbują dalej. Myślę, że warto w czasie tej rekonwalescencji po takim epizodzie alergicznym postawić na odbudowę płytki, na jej nawilżanie, natłuszczanie, odpowiednią pielęgnację, czyli tam jakieś nie wycinanie jej nadmiernej i wszystkich skóreczek dookoła, bo to nie jest tak, że one są niepotrzebne, tylko pozbywamy się nadmiaru, nigdy za dużo, to też jest niedobrze. Suplementacja wewnętrzna, aby wzmocnić odporność, skórę.
No właśnie i przede wszystkim, jeżeli wracamy do stylistki i chcemy kontynuować noszenie manicure hybrydowego czy żelowego, warto tutaj postawić na produkty, które mają bardzo delikatny skład, tak jak właśnie Inveray.
Oczywiście i w ogóle przy tym nie tracą swojej jakości. Dalej wyglądają pięknie i nam, stylistom, też ułatwiają pracę. Bo to też nie jest sztuką, żeby produkt był delikatny, on się nie będzie trzymał albo nie będzie spełniał naszych oczekiwań. To musi być tak samo dobre i trwałe i piękne, jak i zdrowe.
No, czyli Inveray tak naprawdę, najlepszy wybór.
Oczywiście.
Ale powiem szczerze, że właśnie od kiedy, no już 2 lata, tak naprawdę od powstania marki używam Inveray, nie mam problemów, jeżeli chodzi o uczulenia. Ale wiem, że nie każdy wie, jakich produktów powinien używać, szczególnie przy tej pierwszej wizycie po powrocie, po wyleczeniu alergii. No i jaka jest Twoja rada? Od czego warto zacząć?
<clears throat> Jeżeli ta już alergia wystąpiła, my się zregenerowałyśmy, jesteśmy dalej zdeterminowane, żeby spróbować i podjąć jeszcze jedną próbę i nasza stylistka jest też już poinformowana o tym i wszelkie środki ostrożności, żeby tego kontaktu z monomerem nie było, podjęła i wszystko jest zdezynfekowane, czyściutkie i jakby jesteśmy gotowe do pracy, to jeszcze ze strony klienta bym postawiła na taką próbę alergiczną, bardzo delikatną stylizację z użyciem jak najmniejszej ilości produktów.
Jakich produktów?
Można zrezygnować w ogóle z pigmentów na pierwszy raz i użyć tylko bazy i topu, aby zobaczyć, czy nie w tym leżał problem. Jeżeli wciąż występuje na przykład alergia na hybrydę, można przerzucić się na żel i spróbować żelu.
No właśnie, bo żel ma inny skład niż hybrydy.
Jest to też twardszy produkt. No, myślę, że warto próbować w momencie, kiedy wszystko inne zawodzi <laughs> i wykluczać pomału, po prostu jak najmniejszą ilość tych produktów dodawać, żeby zobaczyć, na jakim etapie do tego doszło i co powodowało tą alergię.
Mhm.
A propos próby alergicznej, bo spotkałam się z różnymi pomysłami, czy można próbę alergiczną zrobić na skórze?
Absolutnie nie wykonujemy próby alergicznej na skórze. Nadaje się do tego tylko i wyłącznie płytka paznokcia i to zdrowa, nieprzepiłowana, twarda płytka. I do tego ten produkt jest dedykowany i jak najszybciej powinien zostać nawet na tej płytce utwardzony, żeby po prostu zamienił się w polimer, który już nie będzie miał takiego efektu drażniącego, uczulającego potencjalnego alergika. Musimy też pamiętać o tym, to stylistka, no ale jeżeli klient zauważy, to również musi zwrócić na to uwagę, żeby produkt był w 100% utwardzony, żeby nie było żadnej mokrej części, niezależnie która to warstwa, nawet jeżeli baza została dobrze utwardzona, kolor już nie tak bardzo, ale top, który jest na górze i zamyka wszystko tak, to i tak ta zupka nieutwardzona w tej kanapeczce pomiędzy <laughs> warstwami może powodować, że będzie ten płynny produkt drążył, znajdzie sobie gdzieś wyjście i stylizacja nie tylko się zmarszczy i będzie brzydka, ale może się otworzyć i będzie niebezpieczna. Będzie wtedy kontakt klientki z nieutwardzonym lakierem. Może wtedy dojść do jakiejś alergii, no wiadomo, że tego dotknie, może się też wybrudzić, raczej lakier hybrydowy <laughs> ciężko się spiera, no i będzie to kosztowało takie nieprzyjemności.
Ponieważ mówi się, że lepiej zapobiegać niż leczyć, więc co w przypadku, no bo tutaj Inveray często jest wybierany przez stylistki dla klientek, które już miały uczulenia, ale czy jest sens używać tych produktów dla osób, które nie miały uczuleń?
Oczywiście uczulenie zawsze może się rozwinąć. Nie znam przyczyn, co powoduje i kiedy i rozwinięcie, ale to przez całe życie nasze może coś, co nas nie uczulało, uczulić. No i Inveray jest dobrym rozwiązaniem dla każdego, gdyż jest pozbawiony bardzo agresywnych składników, tych najgorszych, i będziemy sukcesywnie, jeżeli będzie taka możliwość, aby jakby formuła dalej zachowywała swoje właściwości, pozbywać się ich więcej, żeby jak najczystszy nasz był produkt.
Tak, bo tak naprawdę alergia jest bardzo indywidualną sprawą i nigdy nie wiemy, kiedy nasz organizm i czy zareaguje, ale może zareagować tak naprawdę w każdym momencie i szczególnie jeżeli stylistka tak pracuje zawodowo wiele godzin i nagle nabawi się tego uczulenia i zostanie wykluczona.
To już jest koniec dla niej.
No właśnie.
To jest koniec kariery, więc uważam, że jak najbardziej taki krok jak zrezygnowanie z ostrej chemii w produktach, na których na co dzień pracujemy, wdychamy, będzie dobrym krokiem.
No, ja się zdecydowanie z tym zgadzam, <laughs> bo myślę, że każda z nas chce używać i pracować na jak najlepszych produktach.
Chciałam jeszcze dodać, że klientki, które nawet nie mają alergii i nie znają się zawodowo na tym, co my robimy, tylko przychodzą na usługę, W momencie, kiedy ja nawet na samym początku testowałam produkty Inveraya, żeby je wprowadzić na rynek i jeszcze nie było wiadomo, co czym jest i co ja tam komu nakładam, bo wiadomo, moje klientki mi ufają i już od lat mówią po prostu, że mam robić, co uważam. To w momencie, kiedy wracały po użyciu pierwszych prób, same nie wiedząc, co użyłam i dlaczego, mówiły: Pani Jessico, poproszę z tej buteleczki, co ostatnio, to jest niesamowite, to jest takie krycie, taki blask. Jakby same nie wiedziały, co się zmieniło, a odczuły różnicę, że jakość jest niesamowita i trwałość tego produktu oraz blask po 2-3 tygodniach jest taki sam jak tego pierwszego dnia. Więc dla nich, mimo że nie miały tej wiedzy, tego zaplecza, co ja, one przez czucie i jakby jak wyglądały ich paznokcie, same już dopominały się o to, aby użyć tych produktów. Nie wiedząc jeszcze, że one są tak rewelacyjne, tylko po prostu po swojej próbie pierwszej.
No właśnie, dzięki temu miały jednocześnie fantastyczny manicure i też bardzo, bardzo bezpieczny.
Tak, i mimo że one nie były świadome tego, że tutaj takie staranie zaszło, to czuły to na swoich paznokciach i pierwsze, co mi mówi, jak przyszły, to że jeszcze raz to samo.
Bardzo dobrze to słyszeć.
Tak, ja też byłam zachwycona.
<laughs>
No stąd też jakby dalej te produkty wyszły do klienta, ale tak, jakość jest niesamowita.
Wracając jeszcze do samych składów produktów i tego, co może w lakierze czy w żelu uczulić. Czy są lakiery hipoalergiczne? Czy w ogóle możemy coś takiego powiedzieć?
Na tą chwilę nie jesteśmy w stanie stworzyć produktu, który będzie polimeryzował bez użycia chemii i żeby, nie wiem, to były same woski i odżywki i olejki, no to się po prostu nie uda, więc no nie, jest to produkt chemiczny i będzie.
No właśnie, więc tutaj warto też pamiętać o tym, szczególnie przez osoby, które miały już jakieś uczulenia, wystąpiły alergie, podrażnienia, żeby używać produktów z bardzo delikatnym składem, które właśnie tak jak tutaj w Inveray mają wyeliminowane w 12, a nawet już za chwilę kolejne substancje, które po wyeliminowaniu nie wpływają w żaden sposób na jakość, a wręcz przeciwnie, lakiery są jeszcze lepsze.
Zaraz już będzie więcej, tak. Ale już wiemy, co powodują, kiedy są. Już to nie są nasze domysły, że to może być szkodliwe. My wiemy, co powoduje hema, dihema, formaldehyd i tak dalej. To od niepłodności po raka gardła, polipy na śluzówce nosa i tak dalej, lista się cały czas poszerza. Po prostu to przez lata było bagatelizowane i olewane, jaki wpływ to może mieć, ponieważ no to takie tam malowanie paznokci. No niestety nie. Dla osoby pracującej kilkanaście godzin dzień w dzień, tydzień w tydzień, to nie jest bez znaczenia.
No właśnie, dlatego tutaj lepiej wybierać od razu produkty jak najlepszej jakości. No i tutaj Inveray jest fantastycznym rozwiązaniem. I tak na zakończenie chciałabym Cię poprosić, żebyś tak krótko podsumowała, co trzeba robić, jeżeli chodzi o zapobieganie uczuleń.
Trzeba unikać kontaktu z nieutwardzonym produktem i stylistki, i klientki. Trzeba zachować bardzo dużą czystość pracy od dezynfekcji, sterylizacji narzędzi, wiadomo, po prostu takie przecieranie nawet stanowiska pracy częściej niż normalnie przy pracy z osobą alergiczną. No i oczywiście używać Inveray. <laughs>
Dokładnie, wybór produktu jest bardzo, bardzo ważny.
Nie, wybór produktu jest naprawdę ważny i też klient widzi tą jakość. Naprawdę jestem tego przykładem, że ludzie się dopominają o coś tak dobrej jakości.
A to mam jeszcze ostatnie pytanie na sam koniec. Jesteś instruktorką i czy uważasz, że szkolenia są ważne?
Oczywiście, że uważam, że szkolenia są ważne. Sama również się szkolę, nawet mimo że szkolę innych, to sama swoją wiedzę również poszerzam i polecam to każdemu. To też muszę przyznać, że to sama ta potrzeba w latach pracy się wyklarowuje, jakby techniki są coraz nowsze, produkty są coraz lepsze i warto nadążać.
Super, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że wyjaśniłyśmy temat alergii dosyć szczegółowo, a jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to śmiało do nas piszcie.